Cześć, z tej strony KS i witam Was na przegadanym podcaście. Jak zauważyliście, ostatnio trochę częstotliwość podcastów spadła. Głównie te podcasty czwartkowe czy piątkowe przestały się pojawiać. Jest to trochę spowodowane dwoma czynnikami. Jeden z nich to trochę brak tematów, ponieważ nie chciałbym poruszać za bardzo tematu największego, który się aktualnie dzieje, ponieważ w internecie jest na tyle materiałów odnośnie tej sytuacji, że mój nic już nowego nie wniesie. A drugim czynnikiem jest trochę brak czasu. Ostatni czwartek, chcąc nagrać cokolwiek, no nie miałem żywcem kiedy. Ale dalej będę się starał, żeby przynajmniej jeden podcast lądował na kanale w tygodniu. Będę robił wszystko, co w mojej mocy, aby pojawiły się dwa, natomiast jednak nie zawsze. Nie chcę, żebyście byli nastawieni na to, że będzie się jednak na pewno pojawiał. Wydaje mi się, że te poniedziałkowe podcasty mogą się pojawiać zawsze, chociaż też nie jestem w stanie tego jednak obiecać, a czwartkowe podcasty, czwartkowe czy bardziej piątkowe mogą zostać przeniesione na piątek trochę, patrząc po aktualnym moim planie, moim rozplanowaniu dnia. Ale dobra, nie ma co więcej gadać na temat tego. O czym dzisiaj porozmawiamy? A dzisiaj taki może krótki, może nie krótki temat, ponieważ Riot Games podobno zastanawia się nad usunięciem kolejki duo. Mamy aktualnie kolejkę solo duo, czyli kolejkę rankingową, w której można zagrać samemu lub z jednym premade'em. I skąd powstała ta plotka, nie plotka? Zacznę od przeczytania ładnego newsa, który później wypowiem się na jego temat. W swoim najnowszym adresie deweloperskim Riot podał nam informację o stanie rywalizacji. Wygląda na to, że DUO/Q powoduje większość znalezionych problemów, a Riot myśli o jego wyłączeniu. Autouzupełnianie jest na najniższym w historii globalnym tempie, oscylując między 0,5% a 3% gier graczy. W wielu dużych regionach czas oczekiwania w kolejce jest najniższy od 2 lat, a w małych regionach wreszcie dokładność MMR jest silna, gdzie 99% graczy gra z graczami w obrębie maksymalnie 2 dywizji swojej rangi.
Ze stałą dokładnością przewidywania wygranych. Wszystkie te zmiany niestety mają miejsce, dopóki do gry wchodzą gotowe duety, co powoduje gwałtowny wzrost wartości procentowych, autouzupełniania i niezrównoważone MMR. Aby temu zaradzić, Riot myśli o wprowadzeniu trybu tylko solo, aby dostosować się do intencji gracza i zapewnić najzdrowszą możliwą rywalizację w indywidualnej kolejce. Programiści twierdzą, że ponownie oceniają swoje podejście do gry solo duet i odkrywają świat, w którym gracze solo grają w kolejce solo, a predefiniowani grają w trybie rankingowym flex. I o co tu dokładnie chodzi w tym wszystkim? Problem, który według Riotu tworzą duo, jest taki, że pojawia się bardzo wykorzystywanie konkretnych duo połączeń jakby, czyli chodzi tu o te dziwne połączenia w stylu Taric Master, Taric na midzie, Master w dżungli. Chodzi tu o jakieś nadużywanie konkretnych kombosów na bocie. Generalnie nad tym, że też chodzi też o to, że osoba o wiele lepsza może grać z osobą znacznie słabszą, przez co MMR nie wiedzą, co mają <laughs> wtedy robić, czy mają dać głównie osoby słabsze, czy mają dać głównie osoby lepsze. I tutaj kolejka duo ma problem. Ruch, który chciałby wykonać Riot, czyli wyłączenie duo kolejki, jest bardzo kontrowersyjnym ruchem, ponieważ od tych wielu, wielu lat występuje ona w LoLu i tak naprawdę ciężko powiedzieć, czy większość osób gra solo, czy gra duo. Jednak naprawdę granie w dwójkę trybu rankingowego jest bardzo, ale to bardzo popularne. I to, że Riot przez tyle lat nie jest w stanie go jakby tego zbalansować, żeby te dwójki nie były w stanie wykorzystywać jakichś bardzo, bardzo meta changer kombinacji. No pytanie jest takie, czy te kombinacje powinny istnieć, czy problem jest w tym, że te dwie osoby to wykorzystują, czy problemem jest to, że te kombinacje w ogóle istnieją, bo tak naprawdę istnieje szansa na to, że grając solo botlaner z supportem się dogadają i okaże się, że oboje zagrają tą kombinację tak czy siak.
W jakby newsie jest podane nadużywanie kombinacji takiej jak Lucian Nami. No nie widzę trochę sensu w tym, co tutaj jest napisane, ponieważ Lucian Nami jest <laughs> najnormalniejszym możliwym wyborem na bota. Nie jest to jakieś nie wiadomo jaka kombinacja. Więc pytanie, czy jest w ogóle sens w tym, żeby Riot wyłączał duo kolejki, no bo co? Osoby chcące grać duo będą musiały przenieść się na flexy, tak? A flexy, jak dobrze wiemy, są trochę nazywane takim gorszym rankedem. No są trochę tym rankedem dla 5 osób tylko, albo dla 3. Jednak nikt nie gra flexów samemu albo w dwójkę, no bo po co? Od tego masz solo kolejkę. Solo kolejka jest tym bazowym miejscem, w które celujesz grając rankedy. To jakby Riot wszystkie zmiany tworzy pod solo kolejkę, a nie pod normale czy flexy. I poza tym to granie w piątkę to tak naprawdę są też klasze, więc no nie wiemy, jak bardzo popularnym trybem są flexy, a nie wiemy, jak bardzo popularne jest granie solo, a jak bardzo popularne jest granie duo. Nie zmienia to jednak faktu, że granie duo jest na pewno bardzo popularne, ponieważ w innym wypadku inaczej Riotowi nie przeszłoby przez głowę myśl, że duo można by wyłączyć. Bardzo prawdopodobne, że duo jednak jest mocno wykorzystywane. No, według mnie największym problemem jest to, że dwie osoby o skrajnej randze mogą ze sobą zagrać, co bardzo może zepsuć grę nawet przeciwnikom albo teammateom. I na tym najbardziej powinno się skupić, że na przykład, nie wiem, duo kolejkę mogą zagrać osoby o maksymalnie 2 rangach różnicy, ale wyłączanie tego trybu dlatego, żeby ludzie nie nadużywali jakichś kombosów, jakichś takich kombinacji postaci, no to nie widzę w tym sensu, no bo co no. Nie będą tego używać na duo, to będą tego używać na flexach, więc na duo nie fajnie, ale na flexach już jest dobrze. No to jest trochę takie z dupy argument, no bezsensowny argument. Więc no, z mojej strony ja uważam, że wyłączenie całkowite duo kolejki nie ma żadnego sensu, nie wprowadzi nic poza wkurzeniem graczy. Riot powinien poszukać problemu w innej części, bo nie ukrywam, że ten problem może istnieć, ale jestem wręcz przekonany, że można go zlikwidować w inną drogą niż całkowite wyłączanie z duo kolejki i odbieranie możliwości grania z partnerem w rankedy.
Z mojej strony to było na tyle. Wyrobiłem się w całkiem przyjemnym przedziale czasowym. Mam nadzieję, że miło się Wam tego słuchało. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu. Cześć!